Siemanko, z tej strony Artur z kanału Project Balance. Dzisiaj opowiem Ci o kilku sposobach, co możesz zrobić, kiedy przeciążysz sobie bark. Osobiście nieraz miałem taką sytuację, że ten bark przeciążyłem i wiedziałem, że to nie jest na tyle poważne, żeby od razu iść do fizjo. Wiem, że też często zdarza się tak, że po prostu nie ma hajsu na tą kolejną wizytę, a dobrze byłoby coś z tym barkiem zrobić. Bo najgorsze, co możesz zrobić, to zostawić to i stwierdzić, że poczekam, może przejdzie. Oczywiście regeneracja jest potrzebna, odpowiednia ilość snu jest potrzebna i to na pewno pomoże w tym, żeby ten bark się zagoił, ale w momencie, kiedy go przeciążymy, dobrze jest też zrobić kilka rzeczy, które po prostu przyspieszą regenerację i gojenie. Jeśli uprawiasz jakiś sport typu pole dance, typu wspinaczka, sztuki walki, czy cokolwiek, co wymaga od ciebie ciągłego użycia rąk, to na pewno będzie ci zależało na tym, żeby po prostu z tym problemem uporać się jak najszybciej. Zanim zaczniemy, powiem Ci jedną ważną kwestię. Moim zdaniem jedną z takich ważniejszych przyczyn tego, dlaczego ten bark się przeciąża, jest zarządzanie obciążeniem. Mam przez to na myśli to, że po prostu robisz więcej, niż twoje ciało jest w stanie przyjąć danego dnia. Jak już dojdzie do tego przeciążenia, a ty dalej chcesz ćwiczyć pole dance, wspinaczkę, sztuki walki, whatever, to tak jak powiedziałem, dobrze jest sobie z tym jakoś pomóc. Przyda ci się piłeczka, najlepiej kauczukowa, może być też tenisowa, ale bardziej polecam tą i przyda się też wałek do rolowania. Gdy już dojdzie do przeciążenia barku i próbujesz samodzielnie poradzić sobie z tym problemem, to zgaduję, że bardzo wiele osób jedynym miejscem, które będzie rolowało, to będzie to miejsce, czyli to miejsce, które boli, przód barku. I teraz zdradzę Ci sekret, żeby to miejsce, które boli, przestało boleć, to będzie, myślę, że jedna z ostatnich rzeczy, którą warto zrobić. Oczywiście jakby nie mówię, żeby to pomijać, ale po prostu jest dużo innych mięśni, których wyrolowanie sprawi, że ten ból tutaj odpuści. I wśród tych mięśni można wymienić mięsień piersiowy, który właśnie jeden ze swoich przyczepów ma w tej okolicy. I ten mięsień odpowiada między innymi za zgięcie oraz rotację wewnętrzną i bardzo często jest przeciążany. No nawet samo to, ile czasu spędzamy w takiej pozycji, barki w protrakcji, tutaj rotacja wewnętrzna. Tak samo przy sportach typu wspinaczka, typu rurka, bardzo często ten mięsień jest po prostu pod dużym napięciem i stałe jego użycie może prowadzić do tego, że tutaj powstaje jakiś delikatny stan zapalny. Kolejnym mięśniem, na który zwrócimy uwagę, jest mięsień najszerszy grzbietu, czyli ten, który możecie zobaczyć tutaj. I co ciekawe, oprócz tego, że mięsień najszerszy grzbietu przyczepia się do kości ramiennej, przyczepia się też tutaj do talerza biodrowego. Więc dzisiaj, jak będziemy z nim pracować, to popracujemy z obydwoma tymi przyczepami.
Mięśniami, na które zwrócimy szczególną uwagę, będą mięśnie stożka rotatorów, czyli wszystkie te mięśnie, które znajdują się tutaj z tyłu na łopatce. Wśród nich można wymienić mięsień nadgrzebieniowy, podgrzebieniowy, obły mniejszy oraz mięsień podłopatkowy, który, jak sama nazwa wskazuje, znajduje się pod łopatką. Kiedy ja przeciążę sobie bark, to właśnie z tą grupą mięśni pracuję najwięcej, poświęcam im najwięcej uwagi i zauważam, że praca z nimi przynosi najlepsze efekty. Mięśnie te odpowiadają za głównie rotację zewnętrzną. Wśród mięśni, które odpowiadają za rotację zewnętrzną, jest właśnie nadgrzebieniowy, podgrzebieniowy oraz obły mniejszy, a już obły większy oraz podłopatkowy to jest rotacja wewnętrzna. Jak być może zauważyliście, bądź nie, jest bardzo dużo mięśni, które odpowiadają za rotację wewnętrzną i te mięśnie są bardzo silne. Jest mało mięśni, które są też dużo mniejsze, które odpowiadają za rotację zewnętrzną. I bardzo często właśnie z tego dysbalansu biorą się jakieś problemy z barkiem. Dlatego też w pierwszej kolejności zajmiemy się tymi mięśniami, które odpowiadają za rotację wewnętrzną, czyli popracujemy sobie z najszerszym grzbietu oraz z piersiowym i z podłopatkowym, a później spędzimy trochę czasu na mięśniach, które wykonują rotację zewnętrzną. I teraz już Ci tłumaczę, dlaczego tak zrobimy. Bo jeśli te mięśnie, które odpowiadają za rotację wewnętrzną, są silniejsze i cały czas będą ciągnąć do przodu, to te mięśnie, które są odpowiedzialne za rotację zewnętrzną, będą w ciągłym rozciągnięciu. I kiedy odpuścimy trochę napięcia tych rotatorów wewnętrznych, to łatwiej będzie nam się pracowało z tymi rotatorami zewnętrznymi, które już dostaną po prostu trochę luzu. Dobra, do ogarnięcia najszerszego przyda Ci się wałek do rolowania. I teraz najszerszy grzbietu, ta część, którą będziemy teraz rolować, jest tutaj, pod pachą. I żeby ją wyrolować, połóż się na boku, ułóż sobie wałek pod pachą, tylko nie za nisko, bo jak wjedziesz za nisko, to będziesz sobie jeździć po żebrach, a tego nie chcemy. Także tutaj centralnie pod pachą połóż się i na początku zaprzyjaźnij się z wałkiem. Jak ten najszerszy jest mocno przypięty, no to samo położenie się już będzie mega bolesne. Także daj sobie chwilę, a jak już poczujesz się całkiem swobodnie, to możesz dodać do tego taki ruch przetaczania się do tyłu i do przodu. I w ten sposób, przetaczając się do tyłu, nie tylko zahaczasz o najszerszy, ale też już wjeżdżasz na łopatkę i na rotatory, o których już wcześniej wspominałem. Także masz dwa w jednym. I kolejną rzeczą, którą możesz sobie zrobić, jeśli chodzi o rolowanie najszerszego grzbietu, to jest praca do góry i do dołu.
No i warto poświęcić przynajmniej 2 minuty, czasem nawet dłużej na ogarnięcie najszerszego i zobaczysz, że już nawet po samym tym jednym rolowaniu tutaj przód barku powinien trochę odpuścić i powinno się zrobić trochę lepiej. Kolejną rzeczą, którą możesz zrobić, jeśli chodzi o najszerszy, to jest praca twoją dłonią. Podnosisz sobie rękę do góry, wtedy pojawia się tutaj mięsień najszerszy grzbietu, chwytasz go sobie w ten sposób, następnie opuszczasz rękę, tak żeby zmniejszyć trochę napięcie najszerszego i ugniatasz go jak ciasto. Możesz też po prostu powciskać sobie palcami tam, gdzie czujesz, że boli. A jak już to ogarniesz, jak już to nie będzie dla ciebie bolesne, nie będzie robiło wrażenia, to później możesz zrobić tak. Chwytasz, zaciskasz i dajesz rękę do góry. Chwytasz, zaciskasz, ręka do góry. I w ten sposób rozciągasz sobie ten mięsień najszerszy. Następna rzecz, którą możesz zrobić z najszerszym, to jest opracowanie jego przyczepu przy talerzu biodrowym. I tutaj możesz wykorzystać albo wałek, albo piłeczkę. Przy pomocy wałka robisz to w ten sposób, że ustawiasz się na samym szczycie talerza biodrowego w leżeniu na przedramieniu albo na ręku. Kolano może być ugięte, może być proste, jak Ci wygodniej. Mi wygodniej jest, jak noga jest ugięta. I pracujesz sobie tutaj powoli do góry i do dołu. Możesz też po prostu zostać w jednym miejscu i przetaczać się delikatnie do przodu i do tyłu w poszukiwaniu bolesnych miejsc. I najlepiej moim zdaniem, jeśli masz na to czas, jest zrobić tak, żeby najpierw popracować sobie wałkiem. Jak wjedziesz tutaj niżej na pośladek, to nic się nie stanie, nawet lepiej, bo większość z nas ma przetyrane bioderka, także możesz sobie od razu też i pośladek ogarnąć. Ale dobra, wracając do najszerszego. Najlepiej zrobić tak, że najpierw opracowujesz sobie wałkiem, a później przechodzisz do piłeczki. Jak masz piłeczkę, robisz dokładnie to samo co z wałkiem. Kładziesz się na boku, szukasz bolesnego miejsca. O. I tutaj polecam już bez ruchu, sam nacisk. I jak jedno miejsce odpuści, to jedziesz tak po krawędzi talerza biodrowego. A teraz jeszcze jak znaleźć talerz biodrowy? Bardzo łatwo. Jedziesz po pośladku do góry i szukasz, gdzie kończy się kość. I tam, gdzie kończy się kość biodrowa, tam już jest koniec tego talerza. Schodzisz trochę niżej, tu gdzie masz mięsień i tam sobie układasz piłeczkę. O, i w ten sposób pracujesz. Jak już ogarnąłeś najszerszy, to kolejny będzie mięsień piersiowy. Do ogarnięcia tego mięśnia wykorzystamy piłeczkę. Możemy też użyć wałka do rolowania.
Ja tutaj akurat w pobliżu nie mam kawałka ściany, o który mogę się oprzeć i wykorzystać tą piłeczkę, więc pokażę Ci, jak to zrobić po prostu na podłodze. Ale dobra, bo tutaj już trochę wyprzedziłem fakty. Zaczniemy sobie od czegoś mega prostego. Weź sobie piłeczkę, połóż ją sobie na mięśniu piersiowym. Jak nie wiesz, gdzie jest mięsień piersiowy, to pokażę Ci mniej więcej, jak wygląda jego przebieg. Jak masz mostek, możesz sobie wyczuć palcami, gdzie jest mostek na środku klatki piersiowej. Następnie idziesz palcami do boku, tak żeby kłąb i kłębik, czyli ta część dłoni, leżała na mostku. I jak położysz sobie dłoń w ten sposób, żeby palce były skierowane w stronę barku, to wszystko, co tutaj obejmujesz, to jest mięsień piersiowy. Mega prosty do ogarnięcia. I to jest obszar, na którym będziesz pracował. Jeśli jesteś kobietą, to podejrzewam, że ten obszar do pracy zmniejszy się o te dwa palce. Najbardziej skupimy się na tej części tutaj pod obojczykiem. Weź sobie piłeczkę kauczukową albo tenisową, może też być ta do golfa, co tam masz. Przyciśnij sobie w ten sposób dłonią do mięśnia piersiowego i możesz kręcić kółeczka, możesz jeździć do przodu, do tyłu i opracuj sobie w ten sposób mięsień piersiowy. Możesz pomóc sobie drugą ręką, chociaż nie polecam. Wtedy od razu też napinasz trochę ten mięsień piersiowy. Nie opieraj się tutaj na ręku, bo to też dodatkowe napięcie. Najlepiej, żeby ta ręka sobie gdzieś tutaj luźno wisiała. Jak znajdujesz gdzieś jakieś bolesne miejsce, możesz tam zostać trochę dłużej i zmniejszyć ten ruch. Mi najwygodniej jest kręcić takie kółeczka. No i to jest jedna opcja, którą możesz zrobić. Druga opcja to jest położenie się na wałku albo na piłeczce. Tutaj jeśli chodzi o leżenie na macie, to dla mnie najlepsza jest taka większa piłeczka, ale akurat nie mam jej ze sobą, więc działamy z tym, co mamy. Zakładając, że to prawy bark mam przeciążony, to kładę się w ten sposób, tak jak wcześniej do najszerszego dawałem wałek pod pachę, to teraz to ułożenie będzie bardzo podobne. Też daję wałek pod pachę, ale bardziej z przodu. Mogę sobie dać rękę do rotacji wewnętrznej i zewnętrznej i porotować w ten sposób, utrzymując wałek w miejscu. Mogę też powykonywać takie delikatne ruchy na boki. Jak znajdziesz gdzieś bolesne miejsce, to po prostu zostań sobie tam na chwilę. No i to jest jedna opcja. Druga opcja to jest piłeczka.
Na małej piłeczce, jak jesteś mniejszą osobą, jak dziewczyną, to powinno być łatwiejsze. Jak jesteś większą osobą, to polecam mieć większą piłeczkę, ewentualnie robić to przy ścianie. Ja sobie lubię założyć rękę za plecy. W ten sposób dodaję rozciągnięcie temu mięśniowi i w ten sposób pracuję. Mogę znaleźć po prostu bolesne miejsce i zostać tam chwilę, docisnąć i w ten sposób punkt po punkcie przechodzę sobie. Ja tutaj pokazuję to w przyspieszonym tempie, żeby ten film nie trwał po prostu pół godziny, ale możesz oczywiście zostać w każdym miejscu trochę dłużej. I tak jak mówię, możesz zostać w każdym punkcie i po prostu poczekać, możesz zrobić kółeczka, możesz zrobić ruch góra, dół, prawo, lewo, jak Ci wygodniej. Po prostu szukamy w tym wszystkim rozluźnienia i odpuszczenia tego mięśnia. No i tak jak powiedziałem, możesz to zrobić na leżąco, wtedy ciężej będzie Ci manipulować obciążeniem, a jak jest naprawdę mega zmęczony ten mięsień, to możesz sobie stanąć przy ścianie i zrobić dokładnie to samo. Dodatkowo jeszcze jedną rzeczą, którą możesz zrobić, stojąc przy ścianie albo leżąc, w momencie kiedy piłeczka jest tutaj, to dodajesz sobie ruch ręki za głowę i za plecy. I pracujesz w ten sposób z ruchem w pełnym zakresie i dzięki temu ten mięsień jeszcze bardziej odpuszcza. Kolejny mięsień, nad którym teraz popracujemy, to będzie mięsień podłopatkowy, który również jest rotatorem wewnętrznym. I teraz, żeby do niego dotrzeć, to nie jest takie proste i też docierając do podłopatkowego, po drodze zapewne zahaczymy jeszcze o kolejny mięsień, czyli zębaty przedni, mięsień, który między innymi odpowiada za to, za wysunięcie barku do przodu. I to, że o niego zahaczymy, to nawet lepiej, bo ogarniając dwa mięśnie jednocześnie po prostu jeszcze bardziej odciążymy sobie ten bark. Już Ci pokazuję, co zrobić, żeby dostać się do podłopatkowego. Podnieś sobie rękę do góry w ten sposób i zobaczysz, że tutaj pojawia się mięsień najszerszy grzbietu. I teraz chcesz dotknąć tutaj w okolicy najszerszego grzbietu palcami, tak żeby poczuć, że jesteś na swoich żebrach. I następnie, jak masz palce pod żebrami, to chcesz tymi palcami pchnąć do tyłu, tak jakbyś chciał przebić się na wylot i wyjść sobie palcami w tą stronę. Zauważ, że w momencie, kiedy wysuwam tutaj rękę do góry i do przodu, to że łopatka mi się wysuwa. I teraz ta część łopatki, która się wysunęła tutaj, mniej więcej w okolicy najszerszego, to jest ta część, w którą ja celuję sobie palcami. Także palce tutaj mniej więcej na żebra i próbuję sobie wejść tam pod pachę. I teraz jak mam rękę w górze, to to wszystko jest napięte i najszerszy mnie blokuje. Więc jak już mam tą pozycję, to opuszczam sobie rękę w dół, tak żeby najszerszy się rozluźnił.
I próbuję tam sobie wyszukać łopatki. Jak będziesz dobrze rozluźniony, to poczujesz, o, jak poczujesz, to poczujesz, że dojdziesz palcami do swojej łopatki. Możesz przy tym poczuć takie uczucie kłucia tutaj z przodu barku, takiego wiercenia, jakby ci ktoś tutaj wiertarkę albo jakiś przypalony gwóźdź wbijał w momencie, kiedy będziesz wbijał się tutaj, pod łopatką. Bardzo dobrze, jeśli poczujesz to, to zostań chwilę w tym miejscu i poczekaj, aż to odpuści. I zauważ, że w momencie, kiedy tutaj dociskasz się palcami do żeber, no to właśnie zahaczasz tutaj też o kolejny mięsień, właśnie o zębaty przedni. I no to jest dodatkowy masaż, dodatkowe rozluźnienie. Bark Ci na pewno za to podziękuje. I polecam zostać tutaj przynajmniej 2 minuty. Jak masz czas, to popracuj sobie trochę więcej. I to też nie jest tak, że zrobisz te wszystkie ćwiczenia, te wszystkie formy automasażu raz i starczy. Czasem warto zrobić to jednego dnia kilka razy, albo na przykład dzisiaj zrobisz i jutro zrobisz. U mnie ostatnio, jak przeciążyłem sobie bark, to zrobiłem to 2 razy. Powiedzmy, że w poniedziałek i we wtorek, i później w środę już tego bólu barku nie było. Rotatory wewnętrzne już ogarnęliśmy, to teraz przyszedł czas na mięśnie, które wykonują rotację zewnętrzną. Czyli, mówiąc prościej, popracujemy sobie z łopatką. Do ogarnięcia łopatki przyda nam się najpierw wałek, a później piłeczka. Weź sobie duży wałek, połóż go na ziemi i następnie ułóż się łopatką na wałku. Czyli zauważ, wcześniej kładliśmy się w ten sposób, że wałek był pod pachą. Teraz uginam rękę i kładę się w ten sposób. I na początku, tak jak wcześniej, w przypadku najszerszego, zaprzyjaźnij się po prostu z wałkiem. Na razie biodra możesz mieć na ziemi i popracuj sobie delikatnie do góry i do dołu. Pracując w ten sposób, zahaczysz też tutaj odrobinę o mięsień naramienny, co również jest korzystne przy ogarnięciu barku. I możesz się również zrotować do tyłu i wejść jeszcze głębiej na łopatkę. I kolejną rzeczą, którą możesz zrobić, będzie uniesienie bioder do góry. O, wtedy już się zrobi naprawdę intensywnie. I w ten sposób możesz popracować sobie z łopatką. Możesz dać też rękę za głowę. Wtedy łopatka ułoży się inaczej, nawet będzie bardziej dostępna dla wałka. Kolejną rzeczą, którą możesz zrobić już po ogarnięciu sobie wałkiem tego, minuta, 2 minuty powinny być ok.
jest zrobienie tego samego piłeczką. Tutaj polecam zaczynać bardzo powoli, delikatnie, nie kłaść się na chama na tej piłeczce, bo umrzesz z bólu po prostu. Także powolutku wchodzę sobie na łopatkę. O, kładę się w ten sposób i zobaczysz, że już samo położenie się, szczególnie tutaj w okolicy końca łopatki, czy może nie szczególnie, bo wiele miejsc na łopatce jest naprawdę nieprzyjemnych, ale możesz sobie zacząć tutaj w okolicy górnego, zewnętrznego końca łopatki, mniej więcej o tutaj. Możesz się tu położyć i po prostu zostań sobie tutaj na chwilę. Poczujesz na pewno, może nie na pewno, ale jest duża szansa, że poczujesz leżąc tutaj kłucie z przodu barku. I jak to kłucie odpuści, to przesuwasz sobie piłeczkę w kolejne miejsce. No u mnie tutaj nie ma problemu z tym, żeby znaleźć jakieś bolesne miejsce. Można powiedzieć, że łopatka to moja pięta achillesowa. Ja akurat głównie ćwiczę sztuki walki, plus jeszcze przez ostatnie półtora roku bouldery, także wszystko, co mocno obciąża te łopatki. Także jeśli ty też uprawiasz któryś z tych sportów albo pole dance, no to domyślam się, że możemy być w podobnej sytuacji. Także jeśli chodzi o piłeczkę, to polecam bardziej pracować punktowo. Jeszcze tutaj jak masz kąt dolny łopatki, czyli dolny koniec łopatki, może tak mówiąc prościej dla Ciebie, to możesz tam ułożyć sobie piłeczkę. I jak trafisz, to na pewno poczujesz, że punkt został trafiony. Kolejną opcją, którą możesz wykonać, to jest dodanie ruchu rotacji wewnętrznej i zewnętrznej. No ja jak tutaj leżę, to czuję mega kłucie z przodu barku. I możesz tak sobie poleżeć, aż poczujesz, że to kłucie odpuści albo się zmniejszy. I teraz jeszcze tylko dodam, tak jak powiedziałem, ja tutaj nie mam ściany takiej, żeby nadała się do nagrania, więc wszystko robię na macie, przez co od razu większy ciężar dociska się do piłeczki. Jeśli jest naprawdę mega ciężko, to polecam zacząć sobie przy ścianie, bo wtedy łatwiej jest kontrolować nacisk. Mamy już ogarnięte i rotatory wewnętrzne, i rotatory zewnętrzne. Nie jest to wszystko, co mógłbyś zrobić w przypadku bolesnego barku. Jest to tylko jakiś tam urywek, ale też nie mamy czasu na to, żeby się teraz rozwijać. Chyba żebyś chciał, czy chciała, to daj znać w komentarzu. To bardzo chętnie nagram kolejny odcinek, gdzie jeszcze więcej pogadam o sposobach pracy z barkiem. Jeszcze można by pracować z mięśniem naramiennym, jeszcze można by pracować z mięśniami równoległobocznymi, czyli tymi, które znajdują się z tyłu między łopatką a kręgosłupem. Jeszcze na pewno jest dużo fajnych sposobów.
To, co zrobimy w kolejnym odcinku albo w jednym z kolejnych odcinków, to jeszcze będzie zestaw ćwiczeń, który możesz wykorzystać do tego, żeby wzmocnić sobie ten bark, żeby wzmocnić sobie rotatory zewnętrzne i wewnętrzne. Jeśli będzie odpowiednio dużo łapek w górę i komentarzy, to na pewno zmotywuje mnie do tego, żeby taki odcinek wypuścić szybciej. Dziękuję Ci bardzo, życzę Ci dużo zdrowia, zdrowych i silnych barków i powodzenia w rozwoju w swojej ulubionej dyscyplinie sportu. Piąteczka.